Cześć, w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób edytować już istniejące towary na kasie fiskalnej Novitus Link Online. Do tego celu na pewno będziemy musieli wykonać troszkę więcej kroków niż w przypadku programowania nowego kodu, a mianowicie dlatego, ponieważ kasa pamięta jakby wszystkie towary, ile się czego sprzedało, na jaką kwotę łącznie i tak dalej. I te rzeczy zapamiętuje do każdego towaru z osobna. Więc jeżeli my jesteśmy na przykład zwolnieni z VAT-u, przekroczyliśmy próg i musimy być czynnym płatnikiem VAT-u, no to musimy też pozmieniać stawki podatkowe na kasie fiskalnej. I załóżmy, że chcemy zmienić taką stawkę podatkową. Wchodzimy w menu, następnie strzałką w dół baza danych, towary, edycja i chcemy edytować kod numer 1. Kod numer 1 nazywa się u nas test 1 i teraz nic się tu nie zmieniło, oprócz tego, że jest w innej stawce podatkowej, więc zatwierdzamy OK, cena jest niezmienna, 20 zł, jest to towar, usługa, OK i tutaj wybieramy strzałeczką odpowiednią stawkę podatkową. Jest to 23% na przykład, zatwierdzamy OK, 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 cały czas OK. I kasa w pewnym momencie, gdy już przejdziemy do ostatniego kroku, zasygnalizuje nam niezerowe totalizery. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że ona pamięta, ile czego sprzedała, na jaką kwotę i tak dalej. Musimy więc w kasie fiskalnej najpierw wyzerować te totalizery. Co to oznacza? Przede wszystkim musimy wykonać raport dobowy. Wchodzimy w menu, raporty, dobowy. Czy drukować raport? Tak. Wydrukował nam się raport dobowy. Druga rzecz, jaką musimy zrobić, to raport obrotów. Raport obrotów. OK. Raport obrotów towarów. OK. Wszystkie towary, wszystkie, które chcemy edytować. I tutaj musimy zaznaczyć zerujący. W tym momencie kasa wypisze nam, że kod numer 1, czyli test 1, sprzedaliśmy łącznie jeden raz na kwotę 20 zł. Jest to jakby licznik, który się w tym momencie wyzerował i dzięki temu właśnie będziemy mogli powrócić do menu, baza danych, towary, edycja i w tym momencie, jeżeli edytujemy kod numer 1, to możemy już zmienić to, co chcemy zmienić, czyli na przykład w naszym przypadku stawkę podatkową.
Robię te same kroki co przed chwilą, z tym, że w tym momencie kasa już pozwoli nam na zmianę. Kasa piknęła dwa razy, co oznacza, że zapisała to, co chcieliśmy jej zmienić. W tym momencie, jeżeli wystawimy paragon na kod numer 1, wyjdzie nam test 1 i jest to już ze zmienioną stawką 23%. W ten sposób oczywiście nie chodzi tylko o zmianę stawki podatkowej, ale też być może chcemy zmienić nazwę usługi, dodać coś do nazwy. Za każdym razem, gdy będziemy chcieli coś takiego zrobić, musimy niestety wyzerować tą sprzedaż danego kodu, albo wszystkich kodów, albo jednego. Ma to na celu właśnie usunięcie z pamięci kasy wszystkich zapisanych informacji na temat tego kodu sprzedanego. Oczywiście nie ma to wpływu na pamięć, którą ma kasa dodatkowo, pamięć fiskalną. Stamtąd nie usuniemy tego, więc spokojnie, proszę się nie martwić. Pamięć fiskalna to zupełnie coś innego, do tego nie ma dostępu zwykły użytkownik, więc nic tam nie nagrzebiemy, nie usuniemy. To, co pokazałem teraz, śmiało każdy może zrobić bez ingerencji serwisu.